Proszę tylko spojrzeć. Pociąg przejeżdża. Dosyć długi. Jest to przejazd kolejowy w lesie. Co tu pisze? Malc. To już się kończy niedługo. Proszę tylko spojrzeć. Obiekt monitorowany, pomachamy. I pozdrawiam. I dziękuję, dziękuję za oglądalność. Czapki z głów dla Państwa. Paździoch jest konduktorem, często tak mówię, ponieważ jestem motyw z filmu Psy. Kto oglądał, ten wie. Pasikowskiego. I pozdrawiam, Filip Piotrowski. Dziękuję.